Nie działa. Nie działa coś.
Działa, działa.
Działa, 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 działa.
Działa.
Dobra, no to yy,
Jak tam było?
jak tam było, skoro, skoro Mario już, Mario wywołał temat Filipin, w związku z tym muszę rzeczywiście pochwalić, że byłem tam. Yy, przeżyłem tam ponad dwa miesiące, zwiedziłem przepiękne wyspy, yy, poznałem wspaniałych ludzi i co jest bardzo istotne, zaraziłem się też, czy może zaszczepiłem w sobie chęć podróżowania po świecie, tak? Bo gdzieś tam teraz wróciłem do Polski, bo ja też jestem reemigrantem, tak? Czy repatriantem, ja tak nazywają nawet w mojej wsi, <clears throat> ponieważ system mnie właśnie wyrzucił na tak zwaną emigrację zarobkową. Po paru latach zdecydowałem wrócić i zdecydowałem również zmienić swoje życie jednocześnie. Stąd się wziąłem teraz tutaj w takim przebraniu, trochę słowiańskim, czy powiedzmy przeworskim. I, <clears throat> i wziąłem się też na mojej wsi, tak? A więc mojej dlatego, że sobie kupiłem kawałek ziemi, którą sobie nazywam moją wsią. W związku z tym to życie, ta zmiana tego życia polegała również na tym, że, <clears throat> że zająłem się rzeczami, które lubię robić. A więc mam tylko hobby w tej chwili, nie mam obowiązków żadnych. Aczkolwiek często się to też jednak z jakimiś tam sprawami wiąże, że muszę wstać rano i iść, bo też trzeba, tak jak Mario powiedział, system nie chce się od nas oderwać, tak? Tak to nazwijmy. <clears throat> Tutaj właśnie też za sprawą Mario trafiłem z pijawkami, bo w zeszłym roku mu tu postawiłem na jesień bodajże parę i stąd się wziął, tak, i stąd się wziął pomysł, żeby opowiedzieć trochę o pijawkach, bo rzeczywiście nasze społeczeństwo nie, nie, nie wie wiele na temat, niewiele wie na temat tego sposobu również pomocy w leczeniu, tak?
Ślady mam.
Bo to, to nie jest leczenie, tylko, tylko terapia, <clears throat> która pomaga powiedzmy w wychodzeniu z objawowych jakichś, z, objaw, z objawów chorobowych, natomiast ona nie leczy tak naprawdę chorób, tak? Jeżeli chodzi o pijawki z kolei, no to trzeba by zacząć od początku, skąd one się wzięły w ogóle w naszym życiu. Więc sześć tysięcy lat temu już medycyna, Ayurveda już pisze, czy mówiono wtedy, tamta <clears throat> filozofia i medycyna jednocześnie, mówiła już o pijawkach. W starożytnym Rzymie, czy gdzieś tam Halo, halo. Również w Rzymie, Słowianie, Indii, w Indiach również wykorzystywano te wspaniałe zwierzątka do poprawiania zdrowia. Taką, takim złotym okresem dla pijawek, no nie wiem czy złotym akurat dla, ale <laughs> w pewnym sensie może nie złotym, bo wtedy, wtedy zostały wytrzebione, były okres osiemnasty i dziewiętnasty wiek już naszej ery, gdzie właśnie bardzo duży był import, szczególnie do Francji. Tam hrabiny francuskie bardzo dużo tego używały przed balami, szczególnie w celach kosmetycznych, nie tylko zdrowotnych. To znaczy, temat pijawek jest bardzo szeroki. Ja tu dzisiaj Państwu nie będę opowiadał o jakichś naukowych yy, sytuacjach, bo to nie o to chodzi. Yy, Widzę też w momencie, kiedy yy, rozmawiam z ludźmi o pijawkach, bardzo słaba jest wiedza na ten temat, tak? Zanikła ona właśnie po tym okresie takim złotym, kiedy to Francuzi na zachodzie Europy wykorzystywano do leczenia, a to dlatego, że one piły krew. Przez długi okres czasu w dawnych czasach po prostu leczono upustami krwi. Jak Państwo wiecie, bądź może nie. Skoro pijawka pobierała krew, ludzie sobie wymyślili, że ona doskonale będzie leczyła, tak? I rzeczywiście były wspaniałe efekty powracania do zdrowia w momencie stawiania pijawek, ale po prostu ludzkość nie wiedziała wtedy, dlaczego się to dzieje. Po prostu intuicyjnie te pijawki przystawiano, tak? W latach pięćdziesiątych, powiedzmy, żeby tak nie opowiadać długo o tej historii, w latach pięćdziesiątych naszego wieku wrócono do tego, ponieważ wcześniej no, medycyna tutaj ta rockefellerowska oczywiście wypchnęła różnego rodzaju terapie, które były naturalnymi i doskonale się sprawdzały. W związku z tym jakaś grupa naukowców też z Francji czy z zachodniej Europy, powiedzmy, zaczęła się z powrotem tym interesować. No i odkryto dużo rzeczy w pijawce, a więc między innymi hirudynę, którą ona właśnie leczy. I dzisiaj stosując pijawki wiemy, dlaczego one działają, tak? Bo w poprzednich okresach czasu ludzie nie mali, nie mieli pojęcia. Natomiast rozmawiając często z wieloma ludźmi, jakby ciągle pokutuje ta wiedza właśnie z tego dziewiętnastego wieku, a więc ludzie myślą, że wypija złą krew. Oczywiście pijawka pije krew, natomiast tylko po to, żeby się najeść, tak? Jednocześnie wstrzykuje w nasze ciało taką, powiedzmy, taki zastrzyk hirudyny, tak? A więc jest to ślina pijawki, nazwano ją hirudyna, ta, ta hirudyna się składa z około dwustu, niektórzy nawet twierdzą trzystu różnych związków czynnych. Z tego nauka dopiero odkryła około trzydziestu, a może pięćdziesięciu maksymalnie, tak? Badają je, próbują te, te substancje również w warunkach laboratoryjnych po prostu wytworzyć, czego oczywiście się nie da, bo jak sami Państwo tutaj, większość ludzi jest na pewno już na tyle świadomych, że to, co natura wymyśliła, no człowiek nie jest w stanie ani już poprawić, ani, ani zrobić, tak? Więc tak samo jest w przypadku pijawki. Jest po prostu doskonale przez miliony lat w zasadzie ta pijawka sobie wytworzyła pewne mechanizmy, które pomagają jej tylko żerować, tak? A jednocześnie leczy, no ona robi to nieświadomie. Teraz co dalej? Jeżeli historię powiedziałem krótko, bo tak sobie pod, podglądam. Nie mam, widzicie Państwo, doświadczenia w tych wykładach. Natomiast
Dlaczego ta pijawka nie można dawać ostrego jedzenia? Powiem, ludzie nie wiedzą. Jedzą wtedy ostre, pikantne rzeczy.
tak, tak, o tym tak, chciałem powiedzieć też,
I czy ona żyje? Bo wielu ludzi pyta, czy żyje dalej pijawka po zabiegach.
powiem za moment, tak, zaraz będą wszystko wiedzieć.
Tego nie wiedzą.
Chodzi o to, tu powiedziałem historię krótką, tak, jak skąd się wzięła ta pijawka w naszej medycynie. I teraz jest w ogóle już w Polsce również procedura medyczna, numer procedury na pijawkę, o czym też niewielu ludzi wie, bo powiedzmy w innych krajach bardziej, znaczy bardziej, nie bardziej, w innych krajach w Europie już stosują pijawkę w lecznictwie od dawna, natomiast nasz kraj jak zwykle gdzieś tam yy, trudno było się przebić i powiedzmy były jakieś afery, bo jakiś lekarz uratował nielegalnie nogę komuś, został postawiony przed, przed sądem lekarskim, tak? Chcia, chcieli go pozbawić yy, prawa do wykonywania zawodu, właśnie dlatego, że uratował nogę komuś, tak? Nie ucięli, tylko chodzi chłop dalej. No i takie tego typu sytuacje skłoniły y, również ludzi, którzy propagują tą, y, tą wiedzę o pijawce, a między innymi jest to Maciej Paruzel, którego tutaj mam książkę, tego człowieka. Jest tu kilka osób, w tej chwili nie pamiętam, nie zapisałem sobie tych nazwisk, ale to nie jest istotne, tak? Generalnie do medycyny trafiła pijawka już do szpitalnictwa. Tutaj jest bardzo szeroko stosowana w trans, trans, przy trans, transplantacjach skóry czy ewentualnie kończyn, tak? Bardzo szeroko pomaga, tak? Pan Maciej Paruzel, on jest też biegłym sądowym w sprawach właśnie takich problematycznych przy pijawkach i on właśnie doprowadził do tego, że w końcu sądy polskie wymogły na władzach, że trzeba wprowadzić procedurę medyczną. Więc mamy już procedurę medyczną. Nie jest to te, te tak zwana te, medycyna jakaś alternatywna. Teraz tak, jak trzeba się przygotować do zabiegu, bo to też jest bardzo ważna wiedza i często ja to podkreślam ludziom, nie zawsze mnie słuchają niestety. Pijawka też jako stworzenie jest to po prostu pasożyt, który musi mieć odpowiednie warunki, żeby zacząć żerować, tak? Po pierwsze, nie powinniśmy pijawki pozyskiwać z natury, ponieważ pijawki, które w Polsce są z takim przy, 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 znaczy nazywają się z rodziny Hirudo. One są po prostu pod ochroną, właśnie dlatego, że zostały wytrzebione w latach właśnie w dziewiętnastym wieku. A więc wszystko wywozili, łapali, wywozili i duże pieniądze ludzie też sobie zarabiali wtedy. Teraz są pod ścisłą ochroną, można je tylko i wyłącznie hodować w warunkach laboratoryjnych. W związku z tym jest ona bezpieczna dla nas i to jest też ważne. Są też na rynku jakieś z przemytu, ja bym nie radził nikomu takich stosować. Raczej terapeutę, który ma stawiać u Państwa na przykład, sprawdzić, czy na przykład ma jakiś rachunek za, za, przy zakupie, tak? W Polsce jest niewiele firm, które produkują. Ja akurat korzystam z firmy Biogen, koło pola, nie, koło brzegu, gdzieś tam ta firma się znajduje. Wysyłkowo również wysyłają po prostu pijaweczki i są z certyfikatem. Co dalej? Jeżeli chodzi o przygotowanie, więc pacjent powinien parę dni nie jeść na przykład ostrych rzeczy, czosnku, nie powinien pić alkoholu, tak?
Papryki.
Proszę.
Papryki ostrej.
Tak, w ogóle ostrych rzeczy, tak? Nie powinien się myć czy perfumować jakimiś mocno pachnącymi środkami. Yy, raczej wodą, tak? No wiadomo, nie chodzi brudnym, ale raczej wodą się myć ze dwa dni. Yy, I również musi być do, dobra ciepłota ciała, ponieważ pijawka nieraz nie chce się przyssać, dlatego tylko, że człowiek powiedzmy na nodze ma trzydzieści dwa stopnie, a nie trzydzieści na przykład trzy. No pijawka wymaga podobno trzydzieści trzy przy badaniach tak stwierdzono. Yy, pijawkę używa się jednorazowo, jest to yy, trochę może nieetyczne w, w pewnych środowiskach, bo z takimi się już spotkałem, na przykład Mario sobie zostawił pijawki w akwarium, bo powiedział, że je nie zabije. <laughs> No są jego, tak?
Można do mojego stawu wpuścić i będą żyć dalej.
No, to znaczy nie wolno, tak? Według prawa nie wolno, trzeba pijawkę zutylizować, ponieważ jest, no już może być na przykład nośnikiem jakichś wirusów i zagrożeniem dla innych ludzi, tak? Natomiast dlaczego nie wolno też, pomimo tego, że jest pod ochroną, nie powinno się korzystać z pijawki ze stawu jakiegoś, tak? Przypadkowej. Po pierwsze, część pijawek, która się znajduje, bo jest ich wiele gatunków w Polsce, po pierwsze nie są lecznicze, a po drugie mogą być już zainfekowane jakimś, jakąś bakterią, tak? Bo, bo pijawki też w sobie mają bakterie, natomiast na sobie y, też noszą w momencie, kiedy na przykład wcześniej żerują na jakiejś padlinie, bo w warunkach naturalnych ona po prostu jak nie złapią kogoś, czegoś żywego, no to wtedy y, również się padliną żywią. Dlatego też mają te związki hirudyny, bardzo wiele <laughs> mają różnych składników, które między innymi rozpuszczają zakrzepy krwi, tak? Dla nas jest to bardzo korzystne, ponieważ nie ma w ogóle leku, który rozpuszczałby zakrzepy, tak? A więc są e, Po pierwsze są dla nas lecznicze z tego powodu.
Ja piję to, to wypiję sporo.
Ja Państwu może przeczytam też jakie, bo tu nie jestem w stanie, nie jestem w stanie zapamiętać aż tyle tych różnych stanów chorobowych. Halo, halo? Słychać? Nie słychać? Słychać, słychać. Tak, będzie problem z tym czytaniem chyba. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o te składniki, dlatego to wszystko działa, bo pijawka między innymi właśnie wy, przez te tysiące lat, miliony wyprodukowała, znaczy potrafiła sobie wyprodukować takie substancje, które właśnie rozpuszczają krew. Dla nas jest to korzystne. O, halo, halo.
Mikrofon.
Mikrofon, tak, ja zestresowany mikrofon też się stresuje.
A nie ma powodu.
A nie ma powodu.
Postawię ci pijawkę.
Zresztą pijawki również, endorfinki również wydzielają, jak się stawia. Pacjent robi się weselszy.
Trzeba baterię dać.
No, właśnie. Pan się przygotuje w międzyczasie, co znajdzie książce.
Z mikrofonu słychać.
Nikt z Filipin nie przeżycia nie ma tu nikogo z Filipin.
No nie, no Roman jest.
Jeden.
Ja jestem. No, ty jesteś.
Nie ma ludzi z Filipin.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
A w międzyczasie ja tu Państwu chciałem...
Spróbuj w ten sposób trzymać, tylko tak.
tak, proszę sobie wziąć, obejrzeć te pijawki z bliska. Przygotowałem parę słoiczków celowo, żeby Państwo sobie to pooglądali. Proszę, przepuśćcie tam dalej. Z bliska, tak?
Ale ja mam myjce, to zarazić.
O, już?
Czekaj, czekaj, zmieni, wiesz, bo ona już chyba siada. Znaczy siadają.
Ale bez mikrofonu to
Też słychać?
Słabo, bo słabo, ale słychać.
Tylko pod językiem.
Co to jest?
Bawcie się w te malinki.
Raz.
Ach, pijawka jest.
Otwier- Halo? No tak, proszę sobie obejrzeć, tylko może nie głaskać. Nie głaskać, bo one nie lubią. A mogą się przyssać szybko.
Taka jest ich rola.
<laughs> Mogą się przyssać, tak. Słuchajcie, bo tak, Ja ten wykład w ogóle chciałem po, po prostu powiedzieć też pod kątem tego, żeby się nie bać pijawki, bo wiele osób ma po prostu jakieś złe doświadczenia, fobie przed robakiem, przed...
Rwie dalej rwie, nie wiem coś.
To są naprawdę cudowne stworzenia i do, doświadczyłem już wiele takich sytuacji, że osobom, które na przykład stawiałem na tutaj za uszami po to, żeby migrena przeszła, kobieta, która najpierw po prostu się wręcz brzydziła tego, po, na drugi raz już spokojnie pod, podeszła do sprawy i, i nawet oglądała je, tak? <laughs> Także to jest tylko znowu przeżyć ten pierwszy raz, tak naprawdę. Pijawka,
Marek, daj troszkę dalej mikrofon.
pijawka podczas ugryzienia, znaczy podczas przysysania się do ciała Bez znaczenia.
To nie ma znaczenia. No, coś po prostu przerywa.
Halo, halo, halo. Halo, halo. Pijawka,
Ale co, co roku mamy te same problemy z mikrofonem, co roku, no.
pijawka podczas przesysania się do ciała po prostu wgryza się, ma taką szczękę w, w kształcie trójkąta, znaczy takiej gwiazdki. Trzy szczęki, na których ma około dziewięćdziesiąt zębów na każdej, tak?
Nie, no tu ma jeszcze.
W powiększeniu oczywiście, jak to się policzy. I ona się po prostu wgryza do momentu, kiedy dostanie trochę y, świeżej krwi, tak?
Wszystkie, wszystkie całe?
I wtedy po prostu pompuje. I przez około trzydzieści minut oddaje również tą swoją ślinę, a więc tą hirudynę, która y, działa na, na nas leczniczo, tak? Leczniczo, uspokajająco. Tak dalej. Ja tu obiecałem właśnie, że przeczytam Państwu kilka chociaż y, y, chorób, które, które, czy objawów chorobowych, bo tak jak powiedziałem, jak ktoś mówi o tym, że choroby leczy pijawka, no to trochę nas ściemnia, tak? Bo tak naprawdę to jest, jakby można powiedzieć, leczniczo objawy likwiduje. Natomiast ma tak duże spektrum działania, że po prostu nawet y, naukowcy, którzy, czy lekarze, którzy również zajmują się stawianiem, są zaskoczeni efektami, tak? Na przykład stawiane są pijawki na, na, na żylaki, żeby pozbyć się żylaków, czy zmniejszyć ich, ich, jakby objawy tego, tego, co się tam dzieje na nogach, a okazuje się, że ludziom na przykład zaczyna się stabilizować hormon, który wydziela tarczyca, tak? I, i to też jest jakby efekt uboczny, a więc zdrowienie cały czas w tym momencie. Na co działa teraz, tak? No, chyba nie przeczytam, bo jak się tylko nachylę, to mikrofon przestanie ten. Choroby naczyniowe, tak? Wymienię może po parę, bo tu jest cała lista dość długa, nie chciałem Państwa zanudzić. Choroba niedokrwienia serca, zapalenie mięśnia sercowego, stan przed i po zawale mięśnia sercowego, migreny, żylaki kończyn dolnych, tak? Dalej, choroby układu ruchu, choroba reumatyczna, choroba zwyrodnieniowa stawów i kości, zapalenie stawów, choroby neurologiczne, niedowłady i zespoły uciskowe nerwów obwodowych. Jeżeli chodzi o te nerwy, to również dzieje się coś takiego, że pijawka potrafi jakby likwidować jakby skutki stanów zapalnych, które mieliśmy na przykład kilka lat wcześniej. A więc jeżeli mieliśmy stan zapalny w tak zwanych, tak zwana rwa kulszowa, bardzo popularna wśród wielu ludzi, ten stan zapalny czymś tam ugasiliśmy tabletkami, czy jakiś masażysta nas rozmasował. Natomiast skutki czasami możemy z powrotem odczuć po paru latach i po postawieniu pijawek okazuje się, że te skutki również są niwelowane, tak? To tu, jeżeli chodzi też o te, jak będę tak wtrącał po trochu, jeżeli chodzi o, o, o to, co, co ta pijawka potrafi zrobić.
To zależy, zależy jaki mamy rodzaj, bo my mamy siedem rodzajów rwy kulszowej.
Tak, ale to, to jest, ja mówię o stanach zapalnych.
Stan zapalny jest wywoływany czymś.
Ona, tak, i później są często skutki tego stanu zapalnego odczuwane po paru latach jeszcze. Tak, jeżeli jest zepsuty nerw, nerw uszkodzony w jakiś sposób, pijawka potrafi go jakby od, odtworzyć czy odbudować, tak to nazwijmy, tak? Bo dzia- działania tak naprawdę naukowcy do końca jeszcze...
Ona ma, ona ma, owszem, ona się żywi na nas, ale ma tendencję, tendencję do wpinania się w tak zwanych chorych miejscach.
Nie, nie, to jest, to jest akurat nieprawda, to jest właśnie mit. Pijawkę, pijawka, tak jak, bo kolega nie był chyba wcześniej, jak mówiłem o tym, jak stawiamy pijawki, więc jest to jeden z mitów, tak? Pijawka się przyssa wtedy, kiedy nie czuje obcych zapachów yy, i ciało jest ciepłe i to jej wystarczy. Jedynie jest problem czasami yy, w sytuacji, kiedy nie trafi dobrze na, na dobrze ukrwione miejsce, wtedy się dłużej po prostu wgryza. I to też czuć, nie? Ja stawiałem pijawki w różnych miejscach i nie było tak, że ona szukała akurat chorych. Także to nie jest, nie, to jest mit. Dobra, polecimy dalej o tych, o tych chorobach, nie? Choroby ginekologiczne również pijawka załatwia. A więc zapalenie przydatków, policystyczność jajników, bezpłodność, fibromięśniaki i fibrogruczolaki macicy, zespół bolesnego miesiączkowania też y, ładnie niweluje. Ja tak nie wszystkie czytam, żeby was nie, nie, nie zanudzić po prostu. Jak ktoś będzie chciał więcej na ten temat, y, to tam przy stoisku poczytamy sobie. Choroby przewodu pokarmowego również, zapalenie pęcherzyka żółciowego, zapalenie trzustki, a więc tu co, to co mówiłem, likwiduje zapalenia, tak, w naszym organizmie. Choroby urologiczne, zapalenie pęcherza nerkowego, gruczolak prostaty również, tak? Choroby układu oddechowego, astma oskrzelowa, przewlekłe zapalenie oskrzeli, choroby otolaryngologiczne, ostre i chroniczne zapalenie nerwu usznego, zapalenie zatok, zapalenie zatok czołowych, choroby dermatologiczne, ospa wietrzna i półpasiec, tak? No łuszczyca to, łuszczyca jest też, bo tu wymieniona jest jako choroba, pomaga też objawowo zlikwidować te, powiedzmy, swędzenia bądź te takie brzydkie narosty na skórze. Niektóre kolagenozy likwiduje, alergie skórne, choroby stomatologiczne również. Ja doświadczyłem sobie tego, specjalnie pojechałem do znajomej, postawiła mi na dziąsła. No, odczucie było ciekawe. Myślę, że mi pomogła trochę na moją paradontozę. Zapalenie dziąseł i przydziąseł, zapalenie miazgi zęba.
Chirurgia ręki i chirurgia plastyczna bardzo szeroko stosowana na przykład w Trzebnicy, tak? W szpitalu. Amputacje, replantacje, płaty skórne, krwiaki. Również kosmetologia w tej chwili też korzysta z pijawki, bo tu nawet jakaś tam Demi Moore, czy jakaś się chwali, że ona po prostu <clears throat> ładną cerę właśnie dzięki temu, że często robi też zabiegi z pijawek.
Utrzymuje swoją
Ja osobiście też już kilka zrobiłem, zresztą sam namawiam moich pacjentów, szczególnie kobiety, w momencie kiedy stawiam, bo to trzeba oczywiście z krwi własnej zrobić sobie maseczkę i bardzo fajnie to działa. Ja robiłem też, chociaż nie, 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 nie używam żadnych kosmetyków na twarz, natomiast maseczkę co jakiś czas sobie też robię, bardzo fajnie ściąga i oczyszcza skórę. Także polecam. Co może Państwo byście chcieli jeszcze wiedzieć, to, to, to z kolei jeżeli będę mógł, to odpowiem, tak? Na pytania.
Jakiś kontakt z panem, jakieś namiary, gdzie pan ma to swoje miejsce, gdzie
No ja, ja tak jak mówiłem, ja mam swoje miejsce pod y, Łysą Górą, a więc Górach Świętokrzyskich. Mieszkam nieopodal. Pracuję w takim skansenie, gdzie pokazujemy, jak w dawnych czasach, a więc dwa tysiące lat temu, wytapiano tam żelazo. Jest tam akurat muzeum i przy muzeum mamy swój, swój skansen.
A nazwa miejscowości?
Nowa Słupia. Także tam jestem. Dlatego tak jak mówiłem, ja robię tylko to, co lubię. W międzyczasie, jak tam już jestem na skansenie, to sobie plotę koszyczki i zajmuję się różnymi terapiami również, bo teraz mam taki jakiś okres, że jakby tą wiedzę chcę po pierwsze ludziom przekazywać i pomagać ewentualnie w sytuacji, kiedy potrzebują pomocy, no, jeżeli chodzi o uleczanie się, tak? Więc masaże jest też starosłowiański masaż uderzeniowy pana też ze wschodu, a więc pana Georgija Maksimowa. Wisceralny masaż też stosuję. Teraz córka mnie namówiła, żeby również jakieś takie przyjemne masaże robić, nie tylko uzdrawiające, bo te uzdrawiające często są troszkę no, uciążliwe, bo po pierwsze zostają sińce, a po drugie podczas masażu dosyć bolesne są sytuacje. A więc poszedłem sobie i robię już masaże naturalnymi, szlifowanymi kamieniami. Taki masaż właśnie z, też na olejach z Indii. Taka metoda, no, ponoć z, jeszcze z Ajurwedy, a więc stara. Bardzo przyjemny masaż też polecam. No i pijaweczki do tego, banieczki, inne rzeczy. Także jakbyście Państwo byli gdzieś w pobliżu Gór Świętokrzyskich, to zapraszam do siebie. Jakieś pytania jeszcze?
A jeżeli coś wyczerpująco, do mnie i będziemy gadali. No około pół godziny powinien, bo tak jak mówię, pijawkę, pijawka powinna właściwie, niektórzy, są różne szkoły, tak? Jedni twierdzą, że pijawka powinna się sama od, odczepić, bo ona już po napiciu się, jak już napęcznieje, to sama odpada sobie. Natomiast inna szkoła jest taka, że po trzydziestu minutach można ją spokojnie, znaczy są sposoby oczywiście, nie odrywamy jej na siłę, bo wtedy wyrwiemy ciało. Po trzydziestu czy czterdziestu minutach można ją już zdjąć. Czasami ona sama zejdzie, jeżeli się dobrze napije. Jeżeli chodzi jeszcze o, o, o to, jakie są efekty później, to na przykład leje się krew i to też jest dla nas jakby taki trochę niezrozumiałe, znaczy dla, ogólnie rzecz biorąc dla większości ludzi nie, niepojęte, bo normalnie jak się skaleczymy, to krew nam y, po prostu krzepnie. Pijawka powoduje, że nie mamy krzepliwości krwi wtedy i przez przynajmniej dobę może y, po prostu z tej ranki wyciekać krew, ale to bardzo dobrze, bo ona wtedy wycieka też często taka y, zanieczyszczona, brudna, czarna. A więc wypływają różne flegmy, które ma, krążą w naszym, w naszej krwi, w naszym ciele, tak? I to, to jest też ważna, ważna informacja, bo często ludzie są przerażeni, jeżeli ich terapeuta nie poinformuje o tym, że tak może być. Założy, powiedzmy, opatrunek i wyśle do domu, a się okazuje, że w domu to wszystko przemaka, tak? I są takie sytuacje. Aczkolwiek ja takich, takie miałem rzadko, chociaż ostatnio stawiałem pani, która rzeczywiście miała, później dzwoniłem, mówi, że ma całą pościel upapraną, bo rzeczy, wszystkie te opatrunki jej poprzemakały, tak? Ale to też w zależności, znaczy każdy organizm jest inny, w związku z tym różne objawy są, tak? Nie, no pija, pijawka sobie wypija około dziesięć miligramów, dwadzieścia, tak, jakaś duża. Natomiast jak wycieknie nam znowu tam kilkanaście miligram, to się nam nic nie stanie. Y, oczywiście są też przeciwwskazania. Y, w sytuacjach, kiedy ktoś ma niską hemoglobinę na przykład, czy anemię, nie wolno. Y, osoby ciężarne, kobiety ciężarne też nie powinny, przynajmniej w polskim prawodawstwie tak jest, tak? Ruscy tam stawiają i dzieciom, i, i, i kobietom ciężarnym też, tak? No więc to zależy też od tego, jaką mamy świadomość na ten temat. Co jeszcze istotnego by było? No i później zostaje też mała blizna, na przykład na plecach czy nogach. Nie zostaje na twarzy, co jest bardzo ciekawą, ciekawym zjawiskiem. Stawiając pijawkę pod oko na przykład, ta blizna znika za kilka dni, tak? Natomiast na nodze zostaje kropeczka. To też tak, ja też uprzedzam, bo kobiety mają szczególnie, są uwrażliwione na swoje różne kropeczki. Natomiast mówię, ja temat tylko liznąłem tak naprawdę o pijawkach. Jest to bardzo szeroki temat. Polecam Państwu, żeby włączyć może jakieś, jakieś wykłady są, pani Paruzel gdzieś tam ma na, na YouTubie.
Jeszcze chyba widziałem dwa takie ciekawe, bo często tam takie pierdoły opowiadają też, nie? Natomiast poszukać wiedzy takiej można też książkowej, tak? Literatura jest.
No to tyle. Dziękuję Państwu.
To za wysłuchanie.